No, powiem wam początek. Patrzcie, jak z dzikami trafiłem. Teraz do niego tam dochodzą. Reszta dzików. Może nie jest źle. Siemaneczko. Jest superancko. Siema z lasu. Początek zarąbisty, nawet ci wam powiem. 7 chyba dzików, czy 8 widziałem. Fajne już takie kurde prosiaczki, duże. Trochę ich ponagrywałem, porobiłem zdjęć. Potem sarny dwie. Także nie narzekam, teraz ruszam już w teren. Jest super, pogoda fajna. Tyka musi być, zrobiona przez bobry dla mnie, na zamówienie. Także idziemy w teren. Ale mam w planie jeszcze jeden teren do obejścia dzisiaj. Tylko sprawdzę tutaj to, co chciałem. I dzida do samochodu. I ruszam w jeden teren. Jest taki ciekawy. Do sprawdzenia na czarnego bociana. A jak będzie, to zobaczymy. Dobra, hej. Ptactwo się rozśpiewało ładnie, no pięknie. To jest to. Coś niesamowitego. Za chwilę wyłączamy się. O, kozioł daje. Gdzieś mnie tam namierzyły. I zobaczymy, co się dzieje w lesie. Tylko posłuchamy tutaj, jak ćwierkają ptaki w środku. Ale ja już jestem teraz cicho.
Dzisiaj, kurde, kierunek wiatru się zmienił. No, powiem wam, jestem mega zadowolony. Trafiłem idealnie. Wczoraj 29, z tego co widzę na fotopułapce. Pięknie wilki mi się nagrały, ale w ogóle więcej mam nagrania. No, coś niesamowitego, 5 sztuk. Piękna rodzinka. Dziki tam, jelenie. No to jelenie, łanie. Też nie, ale przede wszystkim wilki. Coś niesamowitego. No kurde, w dupę. Ale mam filmy. Jestem ciekaw, to sobie na komputerze przejrzę. Mam tylko przejściówkę na telefon. Ale powiem wam, że jest zarąbista sprawa. Kupiłem sobie na, nie wiem teraz, córka mi kupiła na AliExpress czy w Sinsayu. No nie wiem, dobra, mniejsza z tym. Ale w domu sprawdzę, jakby coś byście chcieli wiedzieć linka. Taki pendrive do kart z adapterem i bez adapteru. Tu masz wejście do komputera i odczytujesz sobie karty wszystkie jakie chcesz. A tu mam wejście do telefonu i sobie na bieżąco oglądam przy fotopułapkach. Teraz akurat sobie oglądałem.
No, coś niesamowitego, powiem wam. Teraz czekam sobie, zjem za godzinkę i poczekam sobie, może jeszcze przyjdą dzisiaj też wilki. Pogoda jest ładna. Nie jest zimno, ciepło, zachmurzone. Słoneczko nie ma, wczoraj było słoneczko. No coś pięknego naprawdę. Nie liczyłem na to, bo chciałem je do domu wziąć. Ale powymieniałem karty, akumulatory i ładujemy. Zobaczymy, co się nagra. Dzięcioły pięknie śpiewają. Ptaki też. Tu mam kij. Dobry mi go zrobiły. Dałem im zamówienie 2 tygodnie temu i wczoraj go odebrałem. Żartuję, ale fajnie zrobiły. Teraz sobie go tylko dobrze oszlifuję. Naszlifuję, obetnę zadziory wszystkie, żeby nic tam nie drapało, nic. Żurawie się też nagrały. Dziki, jenoty, borsuk. Naprawdę filmy mam bomba. No, poskładamy, to wam pokażę. Na YouTubie coś wrzucimy. Para dzięciołów się tam goni dużych. Żaby też rządzą. Na początku zaraz spotkałem dziki, potem sarny, chmarę łań, ale szli zbieracze z psami. Jednym psem, a później drugi za nimi leciał i się wypłoszyły. Dobra, będę kończył, bo muszę być cicho, żeby nie wypłoszyć zwierzyny. Trzymajcie się. Hej!
Siemaneczko, jest zajebiście. Powiem wam, mega filmy. Mam ponagrywane, kurde, wszystko. Teraz sobie robię śniadanko, bo jestem głodny. Także jest zarąbiście. Są wilki, jest to. Trzymajcie się, hej. Posłuchajcie, jak dzięcioły z sobą, posłuchajcie, jak rozmawiają z sobą dzięcioły. Jeden. Tu jest drugi. Drugi, a trzeci gdzieś tam jest. Tam tańcują. Parka. Zobaczcie, jak mrówki buszują. Dzięcioł sobie wydobał. Tu mają. Czarne. Ale ile ich jest? Tak sobie idę tu po drzewie. Swoimi ścieżkami. Tu mają ścieżkę.
Dobra. No nic. Jest 20 po 11. Jestem całkiem w innym rewirze. Tak liczyłem czarnego bociana tutaj. Ale nie ma. Żurawie były. Kończymy dzionek. Mega dzionek. Jestem mega zanudzony z filmów, co mi się ponagrywały i spotkania też fajne miałem. Bo i dziki, i chmara łani była. Także jest bombowo. Także jeszcze teraz za tydzień ruszymy jeszcze w inny teren. Tam sprawdzimy, co tam się ponagrywało. Tam będzie już 3 tygodnie będą ustawione. Także zobaczymy, czy tam jakieś też wilki nagrają, bo tam typowo na wilki mam ustawione. Na szlaki, wiem gdzie chodzą. I zobaczymy, czy się uda, czy nie uda. Teraz tylko taki spacerek leciutki na łące i zaraz wejdę w las i do samochodu. Fajny lasek taki na jelenie, ale żółta tutaj raczej to bym nie spodziewał się. Nie wiem, czy tutaj jelenie w ogóle chodzą. Tutaj tylko raz byłem, kiedyś, nie wiem kiedy to było, ale paręnaście lat temu chyba. Tutaj nigdy nie spotkałem jeleni, nawet nie widać, żeby tu jelenie krążyły. Nawet dzików tu nie widać. Śladów po nich. Ciekawe. Dobra. Będziemy kończyć. Trzymajcie się, hej. Do następnego.